Alabama, Arkansas, I do love my mom, Pa, not the way that I do.
Siema, tu The Pro.Fingers i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić backside pop shove-ita. No więc co to jest backside pop shove-it? Backside pop shove-it jest to obrót o 180 stopni deski. No więc na początek byłoby Wam łatwiej nauczyć się backside pop shove-ita z zamachem do tyłu, żeby w ogóle jakiegoś robić. No więc ustawienie palców. Palec środkowy ustawiamy trochę za tailem, o tak, a palec wskazujący przed montażówkami trochę też za krawędzią deski, o tak. O. No więc co zrobić, żeby takiego backside pop shove-ita zamachem do tyłu wykonać? Robimy takie coś. O tak. I spuszczamy po prostu tą deskę. O tak. I jak zrobimy to szybko i płynnie, to będą nam nawet ładne wchodzić. No więc pokażę wam, jak to powinno wyglądać. I gdy nauczycie się już backside pop shove-ita zamachem do tyłu, wypadałoby nauczyć się normalnego backside pop shove-ita, żeby przeskakiwać nad różnymi przeszkodami i wskakiwać na różne przeszkody i tym podobne bajery. No więc ustawienie palców. Palec środkowy ustawiamy trochę za tailem, a palec wskazujący przed montażówkami trochę za krawędzią deski. No więc teraz jak to zrobić? Podbijamy deskę jak do ollie i palcem środkowym popychamy jakby taila, wtedy deska nam wykona obrót, my lądujemy i odjeżdżamy. No więc pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. No więc nara i czekajcie na następne zajebiste filmiki.
Home is wherever I'm with you.